Ruszają we dwóch na jednego zastawnika gracze Constractu. Skrócił wyśmienicie kąt uderzenia Sendeckiemu Bartłomiej Nawrat.
Teraz w drugą stronę ruszają zawodnicy Dremanu, ale podwójnie, potrójnie Orfeusz Jarożek broni trzy strzały Arkadiusza Szybczyńskiego.
Dudek i kapitalna parada Burzeja.
Piasocki. Strzał na bramkę, ależ pofrunął w tej sytuacji Tomasz Warszawski. Dawid Silva. W pole karne Marcinkowski. Puczka tam jeszcze chyba. Piłka odbiła się od poprzeczki, albo to ręka zahaczyła o poprzeczkę.